Ma ciemne włosy, oczy niebieskie jak niebo. Jest wykształcony, uprzejmy, elegancki, zapalny. Wyjeżdżamy razem. Bardzo się o mnie troszczy. Pomaga mi. Jest idealny. Poślubi go pani? Co słychać? Jak ciąża. Dziś otoczył mnie mrok. Żal, łzy i samotność. Nagle zjawił się Pedro. Jego uśmiech, słowa i wielka miłość znów oświetliły moje życie. Pedro jest jak książę z bajki. Nie przejmuj się, nie jesteś gruba. Facet nie zostawi kobiety, która urodzi jego dziecko. Gdybym była w ciąży, powinnaś się cieszyć. Wybacz, jestem zajęta. Pa. Pójdziesz do apteki. Wyjdziesz z budynku i skręcisz w lewo. Daj to farmaceutce. Bierze pani leki? Nie jestem chora. Biegnij do apteki i wróć jak najszybciej. Już. Ja też mam dość hamstwa, babci. Dziś nareszcie poznamy testament. Niedługo będę. Jedziemy na rancho? Najpierw do tani. Nie spuszczaj ich z oka. I daj mi znać. Ciekawe, co on kombinuje. Zamówię taksówkę. Permiso. Już jestem. Po co mnie pan wezwał? Rozłóż na podłodze maile od Fiorelli. Chronologicznie. Zawiadomi pan policję. Przyzna pan, że wysłał jej bilet i pieniądze, a ona wyparowała. Będzie niezły uba. Policja mi nie pomoże. Dlatego zatrudniłem detektywa. Kogo? Poprosił, żebym zebrał wszystkie dostępne informacje. Zwłaszcza maila od Fiorelli i Diany. Obiecał mi, że odnajdzie moją narzeczoną. Co słychać? Chcesz whisky? No, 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 Babcia zaraz zejdzie, a ty pijesz? No. Właśnie dlatego Yo, muszę się napić. Ja też, bo nie wytrzymam tego napięcia. Zaimponujesz babci, no. będzie zachwycona. Hmm. <tankuś> mm. <tankuś> Ja też chcę. Nie powinna śpić, jesteś najmłodsza, wkurzysz babcie. Nie wtrącaj się w cudze sprawy. Tyle hałasu o testach. Niech powiedzą, ile każdy dostanie, i kropka. Kropka? Jesteś głupia jak but. Oczywiście, w przenośni. Gdzie Pedro? Bez niego babcia nas nie oświeci. Mam dość tego domu. Ja też. Kazała nam przyjechać, ale ani razu nie zeszła na dół. Co za brak klasy? Powiedz jej o tym. Na pewno będzie zachwycona. Gdzie twój mąż? Tutaj. Pedro przyjechał?

Widzę trzech mężczyzn, ale dżentelmena nie zauważyła. Mamo, nie jesteś kaleką. Pedro zawsze jej pomaga. Miło cię widzieć, babciu. Kochana babuniu. Babuniu. Dorośli ludzie nie mówią babuniu, dziadziusiu. Dawno skończyłeś pięć lat. I nie kłam. Ja też nie cieszę się na Wasz widok Jest pani taka elegancka, a ty taka pospolita Gdzie Pedro? Zaraz dotrze. Nie przyjechał z tobą? W ostatniej chwili coś mu wypadło. Chyba nie każe nam czekać. Nic tu pomnie. Wracam na górę. Nie popsujecie mi humoru. Pomogę ci, babuni, babciu. Poradzę sobie. Nalać ci. Dziękuję. Dzień dobry. Ja też na szóste. Znowu ty? Tak. Śledzisz mnie, prawda? To zasadzka. Przeznaczenie. Moja babcia za tym stoi. Pana babcia? Nikt nie zna swojego przeznaczenia. A ja nie znam pańskiej babci. Skąd się tu wzięłaś? Signorina wysłała mnie do apteki. Które piętro? Szóste. Jugando, Żartujesz. Pan też, prawda? Nie przedstawiłam się. Jestem Fiorella. A pan? Io sono Fiorella. Pedro. Nagle zjawił się Pedro. Jego uśmiech, słowa i wielka miłość znów rozświetliły moje życie. Czyli pan jest kim? Mężczyzna. Niech pan coś zrobi? Już. Ah, ahí está. Ayuto. Aiuto! Aiuto, c'è un ratto. Aiuto! Aiuto, per favore! Ya lo van a comunicar. Wkrótce zadzwoni. To najgorszy pomysł w pańskim życiu. Drugi najgorszy. Ściągnął pan do Meksyku dwie nieznane włoski, a teraz zatrudnił pan prywatnego detektywa. Nie poddam się, muszę je odnaleźć. Pojechały do Las Vegas i teraz jakiś gringo przegrywa pańskie pieniądze w rulety. Przestań gadać. Mówię poważnie. Nie warto tracić forsy na detektywa. Mam wszystko, o co pan prosił. To dwie włoszki, Fiorella i Diana Bianchi. Dane też mogły sfałszować. Znałem ich ojca. Tak napisały w mailu. Może od początku kłamały. Albo włoski mafiozo chciał wyłudzić od pana pieniądze. Jak to się nazywa? Kaciorra. Kamorra. Poza tym wiemy, że wsiadły do samolotu. Może zaszantażowały personel. Mafia jest potężna. Niech pan odpuści i nie szuka kłopotów. Nie gadaj, wzdłuż. Proszę mi wybaczyć. Słucham? Poniosę niezbędne wydatki. Musi pan znaleźć te dziewczyny. Z powodu ciąży rzuciłaś pracę? Zostałam zwolniona tuż przed porodem. Nie mam pieniędzy na adwokata. Mogę tylko wysyłać podania i czekać, aż urodzę. To koszmar. Korzystaj z życia. Tak się cieszę, że zostaniesz mamą. Gdy zajdę w ciąży, wyprawię imprezę. Nie wiedziałam, że planujesz dziecko. Nie planowałam, ale dzięki temu... Pedro mi no się oświadczy. Dobrym, Pedro się to nie jest dobry sposób. Możesz się przeliczyć. Wkrótce rodzę, a mój facet się wymiguje. Pedro jest inny. Wszyscy się o nas dowiedzą. Już? Brak zasięgu. Niech pan spróbuje. Nic z tego. Bywa, że w windzie zanika sygnał. Nie zawsze. Musimy być cierpliwi. Ktoś usłyszy alarm i będziemy uratowani. Długo to potrwa? Minęły godziny. Tylko kilka minut. Powietrze się kończy. Nie mogę oddychać. Nie chcę umierać. Ratunku. Nie bądź śmieszna. Co pan robi? Spróbuję otworzyć drzwi. To niebezpieczne. Chcesz wyjść? Tak. Najpierw zadbaj o wasze relacje. O sea, que dices, si vamos, Codziennie o nie dbałam. Y Prawie dos, dwa lata jesteśmy razem. Por esa no, Tania. Chcesz no, być lo pępkiem świata? Y, y Alkohol no, to nie żadna, nie, żadna nie metoda. Mucho menos ciąża tym bardziej. Bebo porque, porque tengo Boję się, że Pedro mnie de no nie, nie kocha. Me y a pesar de todo, sigue tu lado. Nadal jest z tobą. Ten paciencia. Bądź cierpliwa no, to i nie to komplikuj to sobie to życia. Przykro mi, bo ukrywa nasz związek. Nie chce mnie przedstawić swojej rodzinie, ale kiedyś mi się uda. Jak zawsze. Tania, jeśli Pedro nie chce stałego związku, zwariowałaś? Nigdy, przenigdy go nie zostawię. Nie umiem bez niego żyć. Ktoś jest w windzie? Nie słyszę, ale ktoś wzywał pomocy. Może zemdlał. Nie oślepiaj mnie. Przepraszam. Jak go stamtąd wyciągniemy? Spróbuję otworzyć drzwi Poświeć, ale nie po oczach Nie uda się Nie dam rady Ktoś zatrzasnął się w więdzie? To niebezpieczne, można się udusić Nie możemy ci pomóc nie mów tak. Jedny człowiek siedzi w klatce. Trzeba go uspokoić. A ty go straszysz. Przestań, bo dostanie zawał. Prawda jest lepsza niż kłamstwo. Pomożemy. Głęboki oddech. Medytacja. Nie to piętro. Może wyżej. Idź na górę. Pośpiesz się, tam ktoś cierpi. Biegnij. Nie mogę, ty biegnij I głośno krzyk. Brawo! Brawo! Parece Więcej się nie da. Wyjdę pierwszy i ci pomogę. Nie chcę tu zostać. Nie bój się. Ostrożnie. Daj mi Podaj mi rzeczy. Powoli. Ostrożnie. Bez pośpiechu. Cuidado. Jesteś cała? Ale trochę za gruba. Pan był szybszy. Utknęliście w windzie? Jesteś cała? Wszystko w porządku. Seniorem mnie uratował. Pomogłem jej wyjść. Dziękuję. Przestań. Jak się pan czuje? Nieźle, dziękuję. Winda stanęła, drzwi były zamknięte. Powietrze się kończyło. Ostatnio masz pecha. Trafiłaś z deszczu pod rynk. Święty Błażeju. Coś ci dolega? Już nic. Nasz obiad się przypali. Gaz jest drogi. Dość pichcenia. Bardzo dziękuję. Pójdę już. Moje rzeczy. Oczywiście. Dziękuję. Znowu mnie śledzisz? Nie. Nie, nie. Moim zdaniem tylko Pedro zasługuje na rancho Los Angeles. Nie lubisz swojej rodziny? Nie. la verdad, nie. Niezbyt. On jest wyjątkiem. Sonia się z tobą zgadza. Prawda? O czym mówisz? Znosisz swojego męża, bo w pobliżu jest Pedro. Bzdura. Pedro jest przystojny, ale Osvaldo dał mi wszystko. Oczywiście. Bez niego żyłabyś na ulicy. I nie należałabyś do naszej wspaniałej rodziny. Nawet psy dzielą się na rasy. Zagryźcie się nawzajem. Zaoszczędzicie mi wysiłku. Obie macie świle. A ty nie udawaj naif. Kogo? Niewinnej, naiwnej. Chciałaś powiedzieć naif. Poprawiłaś swój francuski, ale pamiętaj o końcówkach wyrazów. Nie zmieniaj tematu. Pedro ci się podoba. Nie, Nie gadaj bzdur. To mój brat. Traktuję go jak członka rodziny. Łączą nas zdrowe relacje. Jeśli takowe istnieją w tym domu. Nieudacznicy. Młodszy kochanek jest w modzie. Ale syn brata to chyba lekka przesada. Nie jestem podobna do ciebie. Pedro to mój daleki kuzyn. Nie mam męża. Po moim trupie. Idziesz za mną? Panienka Tania tu mieszka. Co z tego? Wysłała mnie do apteki. Po lekarstwa. Oddam je panu. Skąd wiesz, że idę do niej? Nazywa się pan Pedro. Owszem. Co Tania ci mówiła? Nic. Znasz moje imię. Wiesz, dokąd idę. Co jeszcze? Przedstawił się pan w wincie. Co jeszcze wiesz? Pedro. Opracowanie wersji polskiej Iwona Ufnal. Czytał Radosław Popłonikowski.